Witajcie ciekawscy! Ileż to znamy dziecięcych gwiazd, które borykają się ze swoją sławą i wizerunkiem. Na szczęście wydaje się, że Zac Efron nie podziela losu Macaulay'a Culkina i radzi też sobie lepiej niż Daniel Radcliffe. Ale czy na pewno? Efron przez długie lata był ulubieńcem nastolatek, słodkim chłopcem z disneyowskiej serii High School Musical. Nie zmienił tego ani skandal z prezerwatywą, ani wyznanie o uzależnieniu. Może dlatego rolą w filmie Podły, okrutny, zły, gdzie z błyskiem w oku portretuje jednego z największych zbrodniarzy Ameryki, aktor próbuje na dobre zerwać z tym wizerunkiem. W jednej ze scen jego bohater mówi: jestem bardziej popularny niż Disney. Czy tak właśnie chciałby powiedzieć Zac Efron? Czy uda mu się przestać być tylko ładną twarzą i zostać prawdziwym aktorem? Aby poznać opowieść o złotym chłopcu Hollywood, musicie obejrzeć nasz film. Zac urodził się w Kalifornii, gdzie jego rodzice pracowali w elektrowni, ojciec był inżynierem, a matka sekretarką. Chłopiec wykazywał talent od najmłodszych lat, występował w szkolnych przedstawieniach, chodził na lekcje śpiewu. Jedna z nauczycielek skontaktowała go z agentem gwiazd. Początkowo Zac grywał głównie epizodyczne role w serialach jak Ostry Dyżur czy CSI Kryminalne Zagadki Miami, albo małe rólki w produkcjach telewizyjnych. I nagle w 2006 roku zmienił się jego świat. Jak? Otóż aktor otrzymał angaż do filmu High School Musical wyprodukowanego przez Disney Channel, który okazał się międzynarodowym hitem. Nastolatkowie z miejsca pokochali bohaterów śpiewających o bliskich im problemach z czasów liceum, rynek zalewały produkty z wizerunkiem postaci, aktorzy występujący w produkcji stali się sławni na całym świecie. W dodatku niedługo po premierze piosenki pochodzące z filmu trafiły na amerykańskie listy przebojów, a High School Musical doczekał się jeszcze dwóch części. Musical sprawił, że Zac Efron otrzymał łatkę grzecznego chłopca. Młodzieńcy się z nim identyfikowali, nastolatki go kochały, nawet kiedy umawiał się z koleżanką z planu Vanessą Hudgens. A on w wywiadach wiernie opowiadał to, co nakazywały mu marketingowe umysły Disneya. Tymczasem, jak to z takimi dziecięcymi gwiazdami bywa, zaczynają dorastać. I Zac też chciał czegoś innego i próbował zerwać ze swoim wizerunkiem. Pierwszym z kroków ku zmianom było odrzucenie propozycji nagrania solowej płyty oraz podpisanie kontraktu oferowanego przez samego Simona Cowella. Efron tłumaczył wtedy, że uważa się za aktora, a nie piosenkarza. Zaczął więc pracować nad ciałem, trenować i wybierać różnorodne role, ale znowu wpadł w pułapkę, bo z nagą, wysportowaną klatą najczęściej występował w niewyszukanych komediach, jak Sąsiedzi, Randka na weselu, Co ty wiesz o swoim dziadku czy Słoneczny Patrol. I nie pomagało, że grał także w dramatach jak Pokusa, Szczęściarz albo Król Rozrywki, bo ludzie nadal widzieli w nim tylko wyćwiczonego, zabawnego przystojniaka. Filmowego amanta, nic więcej. Zdaje się, że przez to wybaczono mu jedną z najgłośniejszych wpadek. Mianowicie podczas premiery bajki Lorax aktor pozował fotografom na czerwonym dywanie, ale gdy chciał wyciągnąć zbędne rzeczy z kieszeni i oddać je asystentce, zgubił prezerwatywę. Później Efron śmiał się, że od tej pory zawsze będzie sprawdzać kieszenie przed oficjalnymi występami, choć uważa, że lepiej jest być bezpiecznym niż zawstydzonym. Na jego wizerunek nie wpłynęło także to, że w jednym z wywiadów aktor przyznał się do uzależnienia od narkotyków i alkoholu oraz wyznał, że za dużo imprezuje. Chwalono go za szczerość, pójście na odwyk, wstąpienie do klubu anonimowych alkoholików i walkę ze słabościami. Tymczasem aktor znowu musiał na nowo zdefiniować swoje podejście do życia. I wreszcie po przekroczeniu 30 czysty i trzeźwy Zac Efron zaczyna pokazywać, że umie grać, wciąż nie tracąc swojej charyzmy i uroku.
Dowodem na to jest jego najnowsza rola w filmie Podły, okrutny, zły, gdzie gra jednego z najsłynniejszych i najbardziej okrutnych zbrodniarzy Ameryki, Teda Bundy. Między 1974 i 78 mężczyzna napadł albo w bestialski sposób pozbawił życia przynajmniej 36 kobiet. Ale o tym mamy inny odcinek. I chociaż film zbiera mieszane recenzje, niektórzy zarzucają mu bowiem gloryfikowanie zbrodniarza, to raczej zgodnie mówi się, że Efron wreszcie pokazał swój prawdziwy talent. Oczywiście w przypadku tej postaci znowu potrzebna była odpowiednia aparycja, w końcu Bundy był niejako celebrytą, a wiele kobiet nie wierzyło w możliwości popełnienia przez niego zbrodni i wyrażało zafascynowanie jego osobą. Ale tym razem aktor wykorzystuje swoją urodę do pokazania wachlarza umiejętności aktorskich oraz udowadnia, że dojrzał do poważnych propozycji. Czy postać, którą Efron hipnotyzuje i odstręcza widzów zarazem, wpłynie na jego karierę, jak to było w przypadku np. Antoniego Hopkinsa z Milczenia owiec albo Charlize Theron z Monster? Czy ludzie zapomną o słodkim Troyu Boltonie z High School Musical i zaczną dostrzegać Zaca Efrona? Czy też stanie się bardziej popularny niż Disney? Mamy nadzieję, że tak, choć na to musimy jeszcze poczekać. A co wy sądzicie o Zacu Efronie, ciekawscy? Czy jest tylko pięknisiem z Hollywood, czy dojrzałym aktorem? Wolicie go w komediach czy poważnych produkcjach? Zapraszamy do wypowiedzi, a jeśli podobał wam się film, to do zostawienia lajka i suba. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.